Cześć, witajcie na kolejnym gameplayu z gry Battlefield Hardline. Jestem teraz w trakcie akcji, nie rozpoczynamy kolejnego odcinka detektywistycznego, że tak powiem. Odcinek czwarty, czyli jakby misja numer 4. Patrzę jeszcze tutaj na nasze osiągnięcia związane ze ściganymi podejrzanymi. Ja mam tutaj 4 osoby. Pamiętacie, że z poprzednich misji śledztw, że tam po wyzwoleniu jakby obszaru w danej misji pojawiały się kajdanki. Gdy wchodziliśmy tam, szukałem, pamiętacie, na początku misji wejścia tam na dachu. Jednak po chwili okazało się, że nie ma drogi i trzeba było kombinować dalej, jednak teren był na tyle duży, że okazało się, że wejście jest po drugiej stronie ulicy i tam no, rzuciłem, pamiętacie, pocisk niestety, żeby zwabić kolesia, ale zapomniałem o drugim, który akurat musiał się obrócić, zauważył, no i musiałem wszystkich zabić, nie chciałem dać się zabić, żeby spróbować jeszcze raz. I tam być może, no jeszcze nie skończyliśmy misji, więc może kilka albo chociaż jedna osoba tutaj z tych przestępców ściganych listem gończym znajduje się gdzieś dalej, tam gdzie jeszcze nie dotarliśmy. Być może któryś może przytrzymuje naszą partnerkę, o ile w ogóle została porwana. Więc to się okaże. Cztery osoby, no mam nadzieję, chciałbym chociaż dwóch, albo nawet jak będzie jeden zaaresztowany, to też będzie fajnie. Przypomnę, że na poprzednim gameplayu musieliśmy tam śledzić tego stewarda, tak? Już chcieliśmy go zabić, jednak powiedział, że nasza partnerka została porwana i teraz niby nam pomaga. Jak to wszystko wyjdzie, to zobaczymy. Zapowiada się ciekawa końcówka odcinka numer 4. Naprawdę już gra się rozkręciła, ja się przyzwyczaiłem do gry. Wydaje mi się, że lepiej mi idzie. No i gra mi się świetnie, więc będziemy kontynuować. Jesteśmy właśnie w tym miejscu, pamiętacie? Dokładnie tutaj skończyłem, nie? Jak standardowo zawsze mówię. Więc teraz tak, muszę ze stewardem iść dalej, kontynuować rozgrywkę. Pogoda jest taka, jaka jest, ale trzeba zobaczyć, co dalej, nie?
Nerd ma sklep. Stawiam, że właśnie tam.
Tutaj mamy Nerds, tam ukrył pieniądze. On do nas mówi. Dobra.
Jestem w domu roboto.
Kaj, ledwo cię słyszę. Cokolwiek powiedziała, nie brzmiało.
Porwali ją, ale radyjko chyba ma przy sobie, no bo coś tam wyszeptała do nas, nie? Dobra. Idziemy do góry. Co to było? Żeby ta drabina była pod napięciem? <laughs> Zbliżyłem się do drabiny i zginąłem.
Niczenie okrutny.
Masakra. Nie wiem, co się stało. A tu coś było. Zobaczcie.
Kaj, ledwo cię słyszę. Cokolwiek powiedziała, nie brzmiało.
Nie wiem, co to jest, ale chyba tutaj jakiś ten deszcz powodował, że się spaliliśmy. Dobra, nie będę tam wchodził. Chciałem iść tutaj, ale mówię, może z góry sobie oznaczę, zobaczę, co tam się dzieje. Jednak mi się nie udało. Dobra, ten tutaj idzie. Schowaj się. Dobra, poczekam, aż zmieni pozycję, bo na razie nie mogę się za bardzo ruszyć. Dobra. Są już zawodowi terroryści jakby.
Ręce do góry! Do góry mówię! Tak, tak, nie ma problemu.
O, i właśnie widzieliście, co zrobiłem przed eliminacją? Tym nożem już machnąłem i wtedy tak tego gościa załatwiłem na schodach przed tym pokojem, gdzie był Stuart, nie? Także masakra. Odblokowano nowe gadżety. Dobra, tu był gościu, nie? Tam są jeszcze. Dobra, tych zostawimy na koniec. Tam jeszcze chodzi. Ale ja sobie tego chyba zobaczę. No pójdę tędy. Nie wiem, czy nie będę tego żałował, no ale wybiorę chyba raczej tą stronę.
Nie ruszaj się! Jesteś aresztowany! Tak, tak. Ani kroku dalej!
O, chyba się udało, ale na granicy, no na granicy wykrycia to wszystko tutaj wyszło.
Ja pierdzielę. Będę już szedł tędy chyba. Kurde. Czy tutaj przejdę? Tam jest jeszcze jakiś gościu chyba. Ale on jest na dole, dobra. Idziemy tutaj. Załatwimy sobie wszystkich na górze. Później zejdę na dół. O kurde, on tu będzie teraz szedł. Chodź tutaj, schowaj się.
Nie ruszaj się! Łapy w górę!
Dobra, został zaskoczony. Fajnie mi idzie, tylko nie wiem czemu właśnie. Wiem, teraz już później się zorientowałem z tą drabiną. Raczej chodziło tutaj o zwarę. Kurde.
To nic takiego.
Gościu tu idzie. Coś podejrzewa.
Ej, mamy tutaj trupa! Stój! Ręce do góry!
Kurde. Zauważył. Dobra, jak już tu zauważył, to chodzimy chyba na dół, nie? Krzyknął, mamy tutaj trupa, ale raczej nikt go nie usłyszał, więc taki alarm, ale... No czujni są niektórzy. Gdzieś tam tutaj. Kurde. Dobra, przeczekam. Chwilę. Reszta powinna być na dole, także. Dobra. Idziemy. Teraz tam jest gościu. Jak tego?
Najpierw tamtego zróbmy. Bo tamten może zauważyć. Tylko że też jak ten będzie tu szedł. Ale nie, tak daleko nie zauważy. Dobra, zaresztujmy go.
Policja! Ani kroku! Podejrzany został aresztowany.
Jest, mam jednego. Chyba. Tak, podejrzany został aresztowany. Jeszcze nie ma informacji, ale mam jednego z tych tutaj gagatków. Nie poznaję, bo te twarze tak się nie przypatrywałem, ale który to jest? Ten jest taki z tą łysiną, to będzie ten, Diaz Franki, nie? Dobra, i teraz idziemy po tamtego. Rzucę chyba może kasą. Niech on sobie tam pójdzie. Gdzie ty idziesz, durniu?
Stać! Policja ma...
Dobra. Ale mi się śmiać chce z tego gameplaya. Takich bandziorów tutaj aresztowałem praktycznie bez wykrycia. Tylko jeden coś tam znalazł ciało i krzyknął, ale tylko zdążył krzyknąć, nikogo nie zaalarmował i zaraz był zglebowany.
I poszukaj.
A przegrałem przez drabinę. Co tu się dzieje? <laughs> Wózek sam jedzie. Masakra. Dobra, ale to jeszcze nie koniec atrakcji.
Nick! Do Moroboto!
<gasps>
To sklep Nelsa!
Ja pierdzielę, ona jest pod ostrzałem. Musimy ją jakoś uratować. Cholera. Próbujmy to zrobić po cichu, chociaż nie wiem, czy się da.
Mendoza, pośpiesz się, ci kolesie mnie otoczyli.
Nie, tutaj chyba się nie...
Widzę go!
Nick, jesteś mi potrzebny!
Stój! No i jak są zaalarmowani, to nie można ich raczej zaresztować.
Co to za gość?
Ale tak liczyłem po cichu, że może coś się uda. Ale raczej nie, no jak przecież jest odbicie zakładnika naszego, no to nikt nie będzie wtedy się martwił aresztowaniem, tylko trzeba ich wyeliminować, zabić.
W takich momentach aresztowanie nie jest rzeczą najważniejszą, nie?
Dawes zaraz tu będzie. Mamy się spotkać przy dziedzińcu.
Dobrze. W takim razie aresztujemy Stoddarda.
Hej, hej, chwileczkę.
<laughs>
Zaraz będzie tu więcej ludzi Nelsa. Możemy go potrzebować, żeby się stąd wydostać.
Słyszałeś mnie? Przydam się.
No, może się przydać. Aha, zobaczymy jeszcze. O, pięknie. No zobaczymy jeszcze nie koniec tej misji. Tylko mi się wydaje, że na tym placu, tam gdzie musieliśmy wejść na dach i dostać się do budynku, gdzie było zebranie właśnie tych bandytów z Stewardem, dostać się do Dawesa naszego przełożonego. No to tam pewnie jeszcze było troszkę ludzi. No ale dobra, nie będziemy tutaj już rozkminiać, rozważać.
Nie ruszaj się!
Wow.
Zupełnie jak za dawnych czasów. Co nie, Kai?
Nie zaczynaj, Stoddard!
<laughs>
No wiesz, cała ekipa, pracujemy razem. Nie przyzwyczajaj się.
A, czyli oni kiedyś pracowali we trójkę?
Jak tylko uda nam się stąd wydostać, zabieramy cię prosto do wewnętrznego.
Na to wygląda.
Może najpierw skupmy się na wyjściu stąd, okej?
<laughs> No tutaj akurat przyznaję rację Stewardowi, że trzeba najpierw stąd wyjść, później będziemy się... Musimy przeżyć. Później będziemy zajmowali się rzeczami mniej ważnymi. Chodzi teraz o przeżycie, a z jego doświadczeniem, jego doświadczenie pomoże nam się stąd wydostać na pewno. O kurde. Co tam się dzieje?
To jakiś obłęd! Uwaga na szkło!
Dobra, idziemy.
Mendoza, naprawdę chcesz pozwolić tym dupkom uciec?
Nie ruszaj się!
Dobra.
To było! Łapy do góry i nie opuść... Coś się święci.
Dobra, teraz jak to zrobić, żeby jak najwięcej ludzi aresztować? Ohoho. Jest ich tutaj czterech, tak? Ja bym teraz tutaj tego zwabił jakoś. To miejsce.
Nie. Stój! Ani drgnij! Przeszukać każdy kąt!
Kurde, no też aresztujcie. Też takie ciapki. Zamiast aresztować, jakoś pomóc, nie? Mieć go na widoku, to jest główny minus, że oni też tu powinni zareagować, jakoś paść kolanem, pomóc nam. Oni stali praktycznie i sam nic nie zrobię. No ale dobra, chociaż dwóch tam chyba aresztowałem. No jednego. Właściwie chciałem dwóch. Dwóch zaalarmowałem. Poszło jak poszło, no ale dobra. Co tu się dzieje? Uważajcie. Ja pierdzielę. Ale ta destrukcja jest kozacka. Wow. Mówiłem wam, tak jak w Battlefieldzie 4, nie? Dostań się do Davisa, zadanie wykonane. Ja pierniczę.
Co tam, Nick?
Sierżancie Stoddard, ma pan prawo milczeć choć ten jeden pierdolony raz. Wszystko, co pan od tej pory powie, może być i będzie wykorzystane.
Mendoza, wystarczy.
Wszystkie informacje znajdzie pan tutaj, kapitanie.
Tak jak nasza partnerka trzyma te <laughs> pistolety, tak jak w Matrixie jakimś, albo jak Lara.
Rozpętał bałagan włóczył w gang, aż się wyżrali do ostatniego gościa.
Za wyjątkiem jego ekipy.
Mam dowody na powiązanie Nelca z pewnym detektywem z Miami. To raczej poszlaki. Miałem nadzieję, że znajdziesz ostatni koronny dowód. Udało ci się. Dziękuję.
Co do kur...
A, i Nick, żeby było jasne. Naprawdę jestem wdzięczny za uratowanie tyłka. Robota na medal.
Pierdol się.
Nick, stój!
Kaj.
Wydział wewnętrzny znajdzie gotówkę w twoim mieszkaniu. 33 tysiące dolarów amerykańskich. Ostatni przelew Neca opiewa na tę kwotę. Dlatego pytanie brzmi, co zrobiłeś z resztą kasy, detektywie?
Co ty odpierdalasz?
Kai nadstawiała za ciebie karku. I to nie raz.
Nie mogłeś po prostu przyjąć tej forsy.
To o to tutaj chodzi?
Próbowaliśmy! Miałem nadzieję, że znajdzie się dla ciebie jakieś miejsce. Ale nie. Tobie wydaje się, że jesteś z tych dobrych, prawda? Dobro jest względne.
Na glebę.
Czy my byśmy wzięli jakąś gotówkę? No trochę tutaj jest to wszystko takie niejasne dla mnie. Sprawa zamknięta. Minęły prawie 3 lata, odkąd Nick Mendoza został skazany za zbrodnię, której nie popełnił. Jednak rany jeszcze się nie zabliźniły. Tak jak myślałem, no wątpię właśnie w to, że został skazany za coś, bo jest raczej niewinny. Mi się wydaje, że tam Stoddard liże tyłek Davisowi, który który tam no chciał go może się pozbyć, starego przyjaciela, bo tam wynikało właśnie, mówili podczas rozmów, gdy między strzelaniem a aresztowaniem, że tutaj Stuart jest, dawniej pracowali, a ta laska no wystraszyła się przełożonego, może też Stuart coś tam dorzucił 3 grosze, może bała się o swoje stanowisko, no i tutaj zostaliśmy chyba sami na razie. Zobaczymy, co będzie dalej w piątym odcinku. No ale wygląda na to, że będziemy jednak może w więzieniu, może ucieczka z więzienia teraz się pojawi, no sam nie wiem. Ale tak myślałem, że my jesteśmy niewinni, nasz bohater, że to było jakoś ukartowane. No ale nie sądziłem, że ten szef okaże się takim skurczybykiem i że będziemy właściwie chyba na jego rozkaz skazani za coś, czego nie popełniliśmy. Także no nie wiem, czy zaczynać. Kończyliśmy tą misję. Jest niby dużo czasu, ale nie chcę też w połowie kończyć. Także te live'y, te minuty będą takie nierówne, bo robiąc normalnie po 40 kilka minut wychodzi, że kończąc jestem w połowie na przykład odcinka. Także myślę, że zakończymy sobie rozgrywkę. Nie wszystko naraz, zostawię emocje na inne gameplaye, także dziękuję, zapraszam na kolejne wideo, które utworzę. No i zobaczymy, co się będzie z naszym Nickiem Mendozą działo. On chyba się będzie chciał zemścić. No bo nie może tak być, że idziemy do pudła za coś, czego nie popełniliśmy. Co będzie dalej, to możemy się domyślać, ale co będzie dalej, to pokaże fabuła. Także do następnego. Żegnam się z wami. Na razie. Hej!